247, sam bez pomocy. W plecaku kosy, widzimy się w nocy. Jebać policję, jebać zasady. Gdy widzę kurwy, to robię się blady. Piję alkohol, by się najebać. Suka na bombie, bez gumy się jebać. Wbijam do studia i nagrywam nutę. Dzwonię po sukę i rucham ją w dupę. Kosa w plecaku, prosto dla ciebie. My tak żyjemy, ty jebany zjebie. Dwa na jednego, mam wyjebane. Kopnę cię w chuja i rzucę o ścianę. Robię muzykę, byś to usłyszał. Co tu się dzieje, tego nie unikał. Jaranie blantów, weekendy woda. Podaj mi bita, pokażę ci cuda. Zamykam oczy, widzę obrazy. Faza na maksa, to są piękne czasy. To nowy styl, jebać tych dziadów. Szkoda, że oni nie mieli tych czadów. Słuchaj, co mówię, to jest muzyka. Twoja maniura się do tego bzyka. Ja jestem Adisz, a to jest mój świat. Ty jeździsz Audi, moja mama Fiat. 247, sam bez pomocy. W plecaku kosy, widzimy się w nocy. Jebać policję, jebać zasady. Gdy widzę kurwy, to robię się blady. Piję alkohol, by się najebać. Suka na bombie, bez gumy się jebać. Wbijam do studia i nagrywam nutę. Dzwonię po sukę i rucham ją w dupę. Kosa w plecaku, prosto dla ciebie. My tak żyjemy, ty jebany zjebie. Dwa na jednego, mam wyjebane. Kopnę cię w chuja i rzucę o ścianę. Robię muzykę, byś to usłyszał. Co tu się dzieje, tego nie unikał. Jaranie blantów, weekendy woda. Podaj mi bita, pokażę ci cuda.